Trenerze, 13. wygrana, jednakże mecz chyba nie był łatwy.
Nie, oczywiście mecz był trudny, wiadomo, tak jak jest od początku tego sezonu, wszyscy lub zdecydowana większość drużyn na mecze z FC Toruń wychodzą niezwykle zmotywowani no i wspinają się na wyżyny swoich umiejętności. Dzisiaj zespół z Warszawy również postawił wam ciężkie warunki. Byli bardzo zaangażowani, dobrze bronili, ciężko było się przebić przez tą obronę. Kontratakowali groźnie również, także też stworzyli kilka sytuacji do strzelenia bramek, ale myślę, że z całego jakby przebiegu tego spotkania jednak gdzieś tam w głowach ta kontrola tego meczu była i no już ta druga połowa, gdzie wyszliśmy na dwubramkowe prowadzenie, <clears throat> czy potem trzybramkowe, także spowodowała, że mogliśmy już troszeczkę inaczej zagrać i kontrolować bardziej przebieg tego meczu, aczkolwiek przydarzyły nam się błędy, które sprawiły, że jednak drużyna gości cieszyła się ze strzelonych bramek, ale tak jak mówię, cieszę się z tego, że po pierwsze wygraliśmy, po długiej przerwie mogliśmy grać znowu przed toruńską publicznością, także każda wygrana tutaj niezmiernie nas cieszy. Cieszy nas to, że jest coraz więcej kibiców na trybunach. No i cieszymy się z tego, że jeszcze kilka kroków i będziemy, wierzę w to, głęboko świętować awans do Ekstraklasy. Gramy w takim celu i ten cel nam przyświeca od samego początku, także mam nadzieję, że swojej szansy nie zmarnujemy i będziemy dalej zdobywać punkty, aby ta Ekstraklasa się ziściła dla Torunia.
No, przed pana zespołem teraz kolejna długa przerwa. Dopiero za miesiąc zmierzycie się też we własnej hali z lokalnym rywalem Unikatem Osiek.
No to prawda, te pojedynki derbowe nigdy nie należą do łatwych i na pewno nie będzie to mecz z tych do jednej bramki. Także no, myślę, że z meczu na mecz i tak jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, co robimy. Zawodnicy naprawdę ciężko pracują z myślą o tym, żeby ten awans wywalczyć i obojętnie z jakim rywalem przyjdzie nam się mierzyć, musimy zawsze grać na 100% i walczyć w każdym meczu o 3 punkty. Także No wierzymy w to, że po tej długiej przerwie tutaj znowu po pierwsze kibice nas odwiedzą i będą mogli oglądać kolejną naszą wygraną. Tak przynajmniej nam się marzy.
No teraz, trenerze, dzisiaj przegrana, aczkolwiek tanio skóry nie sprzedaliście.
No myślę, że widać postęp w naszym zespole. W drugiej rundzie zagraliśmy 4 spotkania, praktycznie 5 spotkań. Przegraliśmy tylko z Gnieznem, w którym nie byliśmy gorsi. Tam też czerwone kartki zadecydowały, także na tym to polega, że poprawiliśmy coś. Natomiast pamiętajmy, że zespół Torunia wciąż uważam, że jest generalnie głównym kandydatem do awansu. Przyjechaliśmy tutaj troszkę napsuć krwi, troszkę pokazać, że trzeba się z nami namęczyć i też chciałem pokazać moim zawodnikom, że naprawdę jak się pracuje, to można do tych najlepszych dociągnąć. Myślę, że gdybyśmy otworzyli mecz, może jedną, może drugą bramką, byłoby to inaczej, łatwiej. Natomiast pamiętajmy, że w bramce jest Kola i jest to najlepszy bramkarz i on byle czego nie puszcza. Także myślę, że musieliśmy się naprawdę bardzo spiąć, żeby tutaj osiągnąć korzystny rezultat. Natomiast oczywiście podziękowałem moim zawodnikom za postawę. Jestem zadowolony, jeżeli można tak powiedzieć, po wyniku przegranym. No i cóż, patrzymy na następne mecze, przygotowujemy się do kolejnych spotkań, a dzisiejszego meczu będziemy chcieli wyciągnąć wnioski.
Kamil Madzio dzisiaj zagrał dobry mecz, parę razy ratował skórę drużynie.
No myślę, że tak. Kamil też ma swoje umiejętności na pewnym określonym poziomie. Wiadomo, że jest to wciąż bramkarz, który się uczy. Natomiast uważam, że zaprezentował się całkiem poprawnie. Kilka fajnych interwencji. Pamiętajmy, że przeciwko niemu grali klasowi zawodnicy, którzy mają sporo minut w Ekstraklasie, także myślę, że on mimo puszczenia 5 bramek powinien zaliczyć ten występ też do udanych.
O, dzisiaj mógł pan obserwować swojego podopiecznego z kadry, Patryka Rała. Jak wrażenia?
No dzisiaj mogę powiedzieć, że dwóch obserwowałem, bo był i Patryk Rau oczywiście, z którego postawy w meczach z Portugalią byłem zadowolony. Jest to jeden z dwóch debiutantów, którzy załapali się na wyjazd do Portugalii. Za dzisiejszy mecz na pewno grał niewiele, bo wszedł na 7 minut przed końcem, ale ma swoją renomę. Widzę, że trener go fajnie prowadzi, daje mu pograć w odpowiednich momentach. Natomiast no, w naszym zespole też numerem 23 Mateusz Olczak, myślę, że można go było zobaczyć, że też się wyróżniał tymi swoimi rajdami czy bramkami, także z obydwu reprezentantów jestem zadowolony.
Okej, dziękuję. Nikodem, dzisiaj przegrana, aczkolwiek wasza gra wyglądała całkiem nieźle.
Myślę, że pierwszą bramkę, którą straciliśmy, tak troszeczkę ustawiła mecz, ponieważ Toruń mógł spokojnie po prostu rozgrywać swoje akcje, konstruować ataki.
Później przyszła kolejna bramka, ale kiedy strzeliliśmy kontaktową, gdzieś tam odżyły nasze nadzieje, że można walczyć jeszcze o dobry wynik w tym spotkaniu. Natomiast no, indywidualne błędy w kryciu zadecydowały o tym, że straciliśmy kolejne i było już ciężko odrabiać. Natomiast, jak mówię, fajnie, że udało się strzelić dwie kolejne bramki jeszcze i zmniejszyć rozmiary tej porażki.
No, wasze kontry wyglądają całkiem groźnym elementem waszej gry.
Myślę, że w kontrach czujemy się dobrze, za takim pozytywem jest troszkę gorzej, natomiast pracujemy nad tym ciągle, staramy się w tym elemencie poprawiać. Natomiast myślę, że nie powiem nic nowego, jeżeli zaryzykuję takie stwierdzenie, że z kontry gra się zawsze łatwiej niż konstruując atak pozycyjny.
No, twoja kolejna bramka dzisiaj. Ostatnio często trafiasz do siatki rywali.
Jakoś tak się ten worek z bramkami troszeczkę rozwiązał. Tutaj chciałbym w szczególny sposób pochwalić Mateusza Olczaka. Słyszałem, że już trener Gerard zrobił to. Natomiast naprawdę fajnie, fajnie gra się z Mateuszem. Piłka, którą mi zagrał, była praktycznie idealna, nie pozostał nic innego, jak po prostu wykończyć tą sytuację. I oby te bramki padały coraz częściej.
Okej, dzięki, powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Patryk, kolejny mecz, kolejna wygrana. Jednak nie było dzisiaj łatwo.
No nie, drużyna z Warszawy postawiła trudne warunki. Tam widać było, nie bali się, agresywnie nas atakowali. No ale w finalnym efekcie to my zwyciężyliśmy. Szkoda tylko tych straconych trzech bramek, niepotrzebnie po naszych błędach, ale najważniejsze zwycięstwo i cieszymy się z tego.
W Warszawie strzeliłeś bramki, dzisiaj dołożyłeś dwie kolejne bramki. Chyba przeciwko Warszawie wygodnie ci się gra.
No akurat nie, może mam patent na tą drużynę, zawsze drugi mecz, dwie bramki. Bardzo się cieszę z tego wyniku. Cieszę się, że tak się stało i myślę, że będzie tych bramek jeszcze więcej.
No teraz przed twoją drużyną długa przerwa, jednak po przerwie zmierzycie się z lokalnym rywalem, Unikatem.
No tak, dosyć długa przerwa spowodowana tymi zgrupowaniami kadry. No ale my nadal będziemy trenować, tak jak trenowaliśmy i czekamy na ten następny mecz i na pewno <laughs> damy z siebie wszystko i będziemy walczyć o zwycięstwo.